Chcecie alpinkę, moi drodzy, bardzo często, no to proszę bardzo. Oto alpinka. Zawsze tu ze mną jest. Jak wpadacie na wizyty, to też tutaj jest. No ale dobra, ziomy. Co my dzisiaj robimy? No więc tak się składa, że... Albo dobra, po kolei. Po pierwsze pokażę wam, co słychać u moich tarantuli włoskich. Tutaj mam cztery sztuki z tego kokonu po mamusi, która jest tutaj. Czy my ją zobaczymy, słuchajcie? O, dobra, ona tam siedzi. To może mi się uda też wyciągnąć to terrarium, żeby się nie schowała, bo pewnie dawno jej nie widzieliście. Przy okazji również tutaj mamy powtórną kopulację Psalmopoeus pulcher, bo zawsze dwa razy jakby dopuszczam do siebie ptaszniki. No i widzimy, że one sobie tutaj, no wydaje mi się, całkiem spoko funkcjonują. Może samiec nie zostanie zjedzony. E, no tutaj jest luksusowo, słuchajcie. Samica do niego wyszła, nie przepędziła go, więc to znaczy, że widocznie potrzebowała tej jeszcze jednej kopulacji. Także niech one sobie tutaj działają, no a my nagrywamy odcinek. Ale zanim to jeszcze muszę wam pokazać to, co dostałem ostatnio od znajomego, ponieważ mój kumpel y, pracuje na Alasce i słuchajcie, przywiózł mi po prostu szczypiec kraba, które są odławiane tam. I no i to na mnie robi takie piorunujące wrażenie, że aż nie wiem, co sądzić. Widzieliście kiedyś szczypiec kraba, który ma zęby? O masakra, tylko spójrzcie, jakie to jest wielkie. No i ten skubaniec ma po prostu czyste białe zęby. I ja nie mogę, co za akcja. I takie fajne szczecinki, jak widzicie, włosów. Naprawdę mega fajnie to wygląda. No i chciałem się z wami podzielić, bo ja osobiście pierwszy raz w życiu coś takiego widziałem. Możecie napisać w komentarzu, czy też coś takiego widzieliście. No na mnie to robi wrażenie, przyznajcie sami. No i nie wiem, co to za gatunek krabów, no ale ogólnie one są odławiane, żeby potem były importowane na jedzonko, no nie? No zobaczcie tylko, przecież to po prostu wygląda jak zęby, ja tego nie ogarniam. Natura jest niesamowita, ale dobra, zobaczyliśmy kraba, który był w zasadzie nadprogramowy, no ale teraz lecimy do meritum odcinka, bo pewnie nie możecie się doczekać, ale uwierzcie mi, to zupełnie jak ja. Ja tutaj za regałami mam taką wnękę, jak widzicie, i ja w tej wnęce mam różne rzeczy, które po prostu są bardziej, no raczej mniej potrzebne. No i ostatnio, jak sobie tutaj wszedłem po jakiś tam korek i wszedłem głębiej, słuchajcie, tak głębiej, głębiej, no to okazało się, że poza miliardem nasoszników, bo słuchajcie, ogólnie ja jestem w przyziemiu na hodowli i to znaczy tyle, że bardzo, ale to bardzo dużo pająków z zewnątrz po prostu tutaj do mnie schodzi, no nie? No i na przykład tutaj mam jakiegoś młodego, o zobaczcie, tutaj w ogóle jest jakiś kokon, e, tu nie wiem, czy zobaczycie, tutaj są chyba jakieś mikroskopijne, świeżo wyklute steatody. No to ogólnie ja tych pająków tutaj nie eksmituję stąd, bo wiem, że bardzo często mi uciekają świerszcze i tak dalej. I to po prostu jest całkiem korzystne dla mnie, że te pająki po pierwsze mają tutaj dobrze, a po drugie, że mi wcinają to jedzenie, które mi ucieknie. No ale słuchajcie, patrzcie na to. Tu jest pajęczyna. Jak się zbliżymy tu, to widzimy wylinkę na pajęczynie. No i ja jeszcze nie patrzyłem, co to jest, natomiast no patrząc się na pajęczynę, to podejrzewam, że nawiedził nas kątnik. No i on jest tam z tyłu, jest tutaj, więc teraz postarajmy się delikatnie to wszystko Odciągnąć. Ja bym się nie zdziwił, słuchajcie, jakby tu było milion pająków, serio, bo to kurde za regałem, a pod regałem to szkoda gadać, może potem wam pokażę. No ale dobra, w każdym razie tam jest pająk. Bo ja bym chciał zobaczyć, co to za pająk, no i zacząć sobie go hodować, bo akurat bardzo dawno nie widziałem kątnika. No i fajnie by było mieć kątnika, nie? Także słuchajcie, odsuwamy. Dajcie znać, czy coś widzicie. O kurde, duże! Ło, duże! Tu jest pająk. Ewidentnie tu jest. W takim razie wyciągnijmy go jakoś. Może ja sobie przyniosę yy, pojemnik. No słuchajcie, na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że to jest całkiem pokaźna samica kątnika. Wezmę ją y, pojemnikiem, nie na ręce od razu, bo ogólnie kątnik jest w stanie przebić skórę człowieka. Więc jakbym ją miał tak ściągać z jej gniazda, to mogłaby mnie po prostu ugryźć, ale o kurde. I to w ogóle, słuchajcie, ciekawe, od kiedy ona sobie tu siedzi, skoro jest, widzimy starą wylinkę. Pewnie jakbym pogrzebał, to byłoby tych wylinek więcej. O mamo! O kurde, zobaczcie tylko na nią, ale jest duża. Nie jakaś turbo wielka. Dobra, słuchajcie, ja ją zabieram i tworzymy jej pojemnik. Może ją nakarmimy, chociaż nie, teraz nie zje. Nakarmimy w następnym odcinku, a na tym będziemy karmić tarantulę. No ale dobra, szukamy pojemnika. Ej, tak w sumie to pomyślałem, że dlaczego mamy mu dawać plastik, nie, niech dostanie wielkie terrarium trzydzieści na trzydzieści. No i słuchajcie, co my potrzebujemy, żeby taki kątnik był zadowolony? Jeśli chodzi o podłoże, to może tu być, ale nie musi. No bo przecież znaleźliśmy go w piwnicy, więc podłoże miał takie. Także tutaj ja mu nie stosuję żadnego podłoża. Może on, że tak powiem, być utrzymywany w tej wilgotności pokojowej. Ale słuchajcie, mam taką fajną czaszkę młodego jelonka. Więc może byśmy ją umieścili, patrzcie, centralnie ją umieścimy, po prostu tak. Ona bardzo długo czekała, żebym coś z nią zrobił. No i może słuchajcie, to będzie właśnie to miejsce, gdzie nasz kątnik zrobi sobie lejek, ponieważ kątnik należy do rodziny lejkowcowatych. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś miałem na przykład Agelena orientalis, czyli taki właśnie, ja go nazywałem kątnik pustynny, no bo rzeczywiście jest on kuzynem naszego kątnika, tylko pochodzi bardziej z południowej Europy. Natomiast no, wydaje mi się, że to będzie to. No i co dalej, słuchajcie, bo sama czaszka niby nam wystarczy, ale nie do końca. W sensie mogłaby być, ale ja tutaj jeszcze dorzucę trochę maty kokosowej i tą matę sobie tak tutaj na pewno po prostu troszkę jej rozsypię na podłoże, żeby jednak nie była taka, wiecie, goła szyba. I po prostu rzucimy sobie ją wokół czaszki. No i wydaje mi się, że to dla kątnika będzie git. Mam nadzieję, że to nie jest dorosła samica i nie została zapłodniona, bo jakiś czas temu też miałem kątnika, on mi złożył kokon i ja go wypuściłem po prostu, bo no bo jakby no co masz z nim zrobić? Tylko że wtedy do innej piwnicy. <laughs> Teraz jakby mi złożyła kokon, to no nie wiem, chyba jej nie będę wypuszczał tutaj w swojej piwnicy. <laughs> Zobaczymy zresztą. I tak naprawdę, moi drodzy, aranżacja terrarium dla kątnika jest skończona.
Przyznajcie, całkiem fajnie wygląda, nie? Ciekawe, co to będzie. No i dobra, nasza samiczka jest tutaj, w sensie chyba samiczka, nie? Może zanim ją wpuścimy, to przepnę się na obiektyw makro i zrobimy jakieś zbliżonka. No i dobra, patrząc się na ornament na odwłoku, wydaje mi się, że to jest kątnik domowy większy. Ja się strasznie wkurzam, słuchajcie, bo nie miałem nigdy okazji zobaczyć dorosłego samca kątnika domowego większego, a one potrafią mieć nawet osiem czy tam siedem centymetrów w rozstawie, więc to no wiecie, jak na warunki polskie, to są straszne bydlaki. Samice mają ten rozstaw mniejszy, więc jeśli jest to samiczka, no to pewnie będzie miała około pięciu. Ciężko powiedzieć, natomiast widzimy, że pająk nie wygląda na przyjaznego. Możemy postarać się zobaczyć go jeszcze tak od przodu stricte. No zobaczcie, że te małe helicerki są w gotowości. Ogólnie, tak jak mówiłem, kątnik domowy jest w stanie przebić skórę człowieka, natomiast podobno nie jest to jakiś ból nie do zniesienia, natomiast wiedzcie po prostu, że kątniki też mogą ukąsić. Nie robią może tego co prawda super często, natomiast jak często to niestety nie wiem, no bo wiecie, nie mam z nimi doświadczenia takiego, no nigdy mnie kątnik nie ugryzł, a miałem ich wiele na rękach. Jak widzicie, on sobie średnio radzi z chodzeniem po płaskiej, śliskiej powierzchni, no bo jednak całe życie pająk spędza w swojej pajęczynie, więc też nie musi mieć rozwiniętej zdolności chodzenia po szkle czy coś. E, ogólnie to jest gatunek synantropijny, to znaczy, że żyje stricte bardzo blisko ludzi i to mi nasunęło pewną myśl, że jeśli dużo, dużo częściej albo praktycznie zawsze spotykamy kątniki gdzieś jednak właśnie w jakichś zabudowach różnego rodzaju, no to gdzie one żyły, jak jeszcze ludzie nie budowali nic? No a teraz takiego gagatka jest dużo ciężej spotkać gdzieś w naturze niż właśnie w piwnicy, na strychu, w domu czy gdzie tamkolwiek. No ale dobra, jest nasza samiczka. Mam nadzieję, że to jest początek pięknej przygody, zobaczymy. No i wpuszczamy ją do terrarium. Cóż nam pozostaje, nie? Zobaczcie, ona tak bardzo chce tam wejść. Także panie koleżanko, może cię wysypiemy tutaj na rugielonka, co? Uda nam się to tak? Dawaj. O tak, jest już w nowym domu nasz kątnik. No i słuchajcie, na chwilę obecną kończymy... O, już nam zniknął. Na chwilę obecną kończymy nagrywki z nim, no bo tutaj trzeba dać mu trochę czasu, żeby sobie zbudował swoje gniazdo, a jak zbuduje gniazdo, to będzie mała aktualizacja. W takim razie żegnamy się z tym, z tą panią, a teraz idziemy do moich tarantuli włoskich. No więc tak, jeśli chodzi o młode, to mam cztery sztuki. No i jak widzicie, tylko jedna sobie zrobiła naprawdę przepotężne gniazdo. Aż normalnie jestem z niej dumny, bo gniazdo wygląda identycznie jak u mamusi. Sami zobaczcie, jest naprawdę piękne. No i ogólnie trzy sztuki mają to podłoże, które wymyśliłem jakby dla tarantuli, a ta sztuka nie ma takiego podłoża, bo jeszcze wtedy nie wymyśliłem. No i ona jest największa z całego miotu. Jest po prostu już ogromna. Jak sobie tutaj przyłożę do niej palec, to zobaczcie. Bydle, no naprawdę bydle. Jej nie będziemy karmić, jadła niedawno i widzicie, że odwłok ma naprawdę wielki. A tutaj jest najmniejsza sztuka, którą mam z miotu, którą sobie zostawiłem. Jeśli chodzi o tą, to też jest całkiem duża, ale jest schowana. No a ta, sami widzicie, wygląda tak, dość aktywna i jeszcze sobie nie stworzyła tutaj nory. Czyli ta nie zrobiła nory, Ta ma norę, ta ma norę, ale taką niepodobną do Lycosidae, ponieważ ona po prostu jest tam w rogu, no ale jest to jej ewidentny domek. No i ta tutaj nie ma nic. Dopiero czekamy na rozwój sytuacji, więc możemy w sumie spróbować nakarmić tą małą, bo taka wybitnie najedzona nie jest. Dobra, wrzućmy jej świerszcza dokładnie przed nią. No pięknie, złapała, to rzućmy jej drugiego, zobaczymy, czy będzie zainteresowana. Bo ona stoi dokładnie pod drugim, ale on się nie rusza. O, dobra, chwyciła drugiego. No to jeszcze, słuchajcie, rzućmy jej trzeciego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aczkolwiek pająki właściwie lubią sobie chwytać wiele ofiar naraz. O, sami, zobaczcie. Złapała trzy, więcej nie daje, bo może pęknąć po tym posiłku. Dobra, to tą zostawiamy. No a tutaj mamy jej dużo większą siostrę, to możemy jej rzucić większego świerszcza i zobaczymy, czy ona go złapie. Możemy go dać tak, wiecie, wprost z nad niej. Myślicie, że to się uda? Puszczam go tu. O kurde, patrzcie, no. Lycosidae się y, nie patyczkują, łapią wszystko, nawet większe od nich. Zobaczcie tylko, jak ten pająk jest niesamowicie ubarwiony, po prostu tak ciemny, że aż normalnie jest to szaleństwo. No i zastanawiam się, czy któraś z tych czterech sztuk będzie samcem, no bo wiemy, jak wygląda dorosła samica, a nie wiemy, jak wygląda dorosły samiec. Także tą sobie też zostawmy. No i jak wspomniałem o dorosłej samicy, to zobaczmy i ją. Nie gwarantuję, że ją wywabimy, no ale jest cień szansy, moi drodzy. Także trzymajcie kciuki. Ja tutaj takim po prostu włókienkiem kokosowym. Wow, man! O kurde, jak, <laughs> jak wypruła, aż się wystraszyłem. O skubana, dobra, to jeszcze raz. Wiecie, jak chcemy wywabić takiego pająka, to właśnie ważne jest, żeby używać do tego jakiegoś naturalnego elementu, że tak powiem, neutralnego dla niego. Czyli jakbym ją dotknął zimną pensetą, to raczej mogłaby się ukryć, a kiedy ją szturcham takim zdziebełkiem, no to to jest dla niej dość neutralne i będzie chciała się tego pozbyć. No chodź. O kurde, wi- widzicie ją? Kurde, o nie, i znowu uciekła, cholera. Dobra, stanęła, stanęła, stój, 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 proszę stój. No i proszę bardzo, dorosła samica, o nie, <laughs> patrzcie, znowu się chowa. Lycosa tarantula. Ja jej, słuchajcie, nie karmię, bo jadła ostatnio, no i nie wiem, czy zauważyliście, no ale balon jest przeokrutny z tego pająka. Szturchnijmy jeszcze raz. No chodź. O! Dobra, ziomy, mówcie co chcecie, ale dla mnie to jest cud natury. Po prostu ten pająk jest taki niesamowity, a jak jeszcze pomyślę, że takie bydle żyje sobie w Chorwacji w najlepsze, no to w ogóle już robi jeszcze większe wrażenie. No niestety nie porównam wam jej tutaj no, na tle mojej ręki, bo mnie ukąsi skubana, nie? Stając z nią w oko w oko, można się przestraszyć, nie?
Także to jest mamusia. Teraz jak stoimy dalej, to może jak ja tu przyłożę rękę, to, to, to czy to coś zmieni? Nie zmieni, bo ja bym musiał po prostu koło niej. Ale słuchajcie, no taka jest. Taka. <laughs> Ogromna. I tak naprawdę słuchajcie, dobra, to niech ona sobie tam się chowa. Chociaż teraz też fajnie wygląda, taka przyczajona, o kurde. Także żegnamy się z tarantulami żywymi, a teraz jeszcze wam się pochwalę dwiema fotkami, które zrobiłem tej pani, kiedy była w naturze, z kokonem, z którego ostatecznie wykluły się młode, no i właśnie to te młode mam. No i fajnie się złożyło, bo w moim kalendarzu to właśnie lipcowa fotka przedstawia tą tarantulę, jak właśnie była w naturze. Sami zobaczcie. Ja jestem taki dumny z tego zdjęcia, że aż normalnie szkoda gadać. I to jest jedna fotka, którą jej właśnie zrobiłem. I mam jeszcze jedną, która też w zasadzie części z Was jest dość znana, ponieważ dorzucam ją do zamówień na ptaszniki zająca kropka com. Sami zobaczcie. Dumna mamusia siedzi na kamieniu z gigantycznym kokonem. Jeszcze to niebo tutaj, no naprawdę spoczko. No i dobra, tak naprawdę to tyle, moi drodzy. Jeśli ktoś z Was chciałby taki kalendarz, to jeszcze jest okazja i one są w mega promocji, bo można je dorwać za trzydzieści pięć złotych u mnie na sklepie. Więc jeśli chcecie, to zapraszam Was do linku pod filmem. No i tak naprawdę tyle. Jeśli było fajnie, zostawcie proszę łapeczkę w górę, no i kliknijcie tego suba ci, co nie subskrybujecie, no bo cóż mam powiedzieć, jest krucho, ale może z tego wyjdziemy. Mam szczerą nadzieję, no bo jak z tego nie wyjdziemy, no to... A, nie będę Was martwił, co wtedy. <laughs> Dobra, to tyle, trzymajcie się, zostawcie łapeczkę w górę i yo!